Witam serdecznie, doktor Zielonka się kłania z Las Vegas. Nie wygląda to na Vegas, nie ma tu kasy, nie ma niczego, jest po prostu hardkorowo. Są to tunele, takie drainage, taki powodziowy. Tu się przelewa bardzo dużo wody w okresie deszczy, a tutaj deszcze padają, nie wiem, pół godziny, godzinę, dwie godziny, ale zalewają cały Vegas, więc taka kanaliza vegasowska jest bardzo, bardzo potrzebna i te tunele nie wiadomo gdzie się kończą i kto tam mieszka, bo też mieszkają tam różni ludzie, ale o tym nie chcę mówić w tej chwili. Teraz będę mówił o Polakach, którzy nigdy w życiu nie wyjadą do Stanów Zjednoczonych, więc e, słuchajcie, prawda jest taka, że moim zdaniem w Polsce nie zniosą, nie zniosą wiz do Stanów nigdy. Polska nigdy nie, dosta- nie zostanie zniesiona. Z jakiego powodu? Pierwszy powód, który wam powiem w tej chwili. Mam nadzieję, że nikogo to nie zaboli, a zresztą mam to głęboko w nosie. Kogo to zaboli, kogo nie zaboli, ale powiem tak szczerze. Polacy to cebulacy, Polacy to buractwo, Polacy to złodzieje, Polacy... Ho, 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 stop, stop, nie wyłączał jeszcze tego. <laughs> To jest właśnie to, co właśnie oglądacie w mediach, to właśnie jest właśnie taka nagonka, że jesteśmy debilami, jesteśmy skończonymi idiotami, że jesteśmy złodziejami, nie potrafimy się zachować, e, że daleko nam do zachodu, że ciągle musimy być z tym zachodem za pan brat, ale jakoś nie możemy i tak właśnie nam jest wbijane to do, do, do palnika przez te piękne, cudowne media. Ale moim zdaniem jest zupełnie inaczej, że to nie jest powód, e, dlaczego Polacy nie dostaną wiz do Polski, ponieważ powód jest prosty. Polacy są bardzo, bardzo edukowanym, inteligentnym narodem. Oczywiście, e, czy cebulactwo się znajduje, cebulactwo jest w każdym, w każdym narodzie, więc e, nie mówię o tym jakimś tam marginesie społecznym, ale mówię o ogóle ludzi i ludzie potrafią się też adoptować, więc moim zdaniem wszyscy, wszyscy ludzie e, zasługują na, nie wiem, na, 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 na równe traktowanie. Ale z drugiej strony właśnie muszę to powiedzieć, że Mm, oczywiście są grupy społeczne, tego się nie da ukryć, ale ogólnie dlatego Polacy nie dostaną wiz do Stanów, ponieważ jesteśmy za bardzo edukowanym narodem. I tak, <laughs> to jest śmieszne w Polsce, bo mam znajomych, mam znajomego w sumie, który, który sprzedawał e, gacie na bazarze, dosłownie, po filologii polskiej. I no niestety, no, to, no, tak, tak, tak jest badziewie w Stanach, jak już się sta- skończy takie studia, jak, jak są w Polsce, to, to masz zapewnioną pracę, znaczy nie zapewnioną, nikt ci nie zapewni, nikt ci niczego do ręki nie wsadzi, ale, ale start jest banalny w porównaniu do tego, co jest w Polsce. Więc słuchajcie, jeżeli Ameryka dostałaby natłok takich ludzi po prostu oświeconych w pewnym sensie, no bardziej oświeconych niż, niż, niż normalne masy, to yy, amerykańska prawica, powiem tak, żeby się bardzo, bardzo, bardzo wzmocniła. A tu jest właśnie politycznie, politycznie związane to, że Ameryka potrzebuje dużo lewaków, potrzebuje lewactwa, potrzebuje, żeby rozpieścić te społeczeństwo, które za bardzo nie myśli e, osobiście, woli, myśl, że, woli, żeby za niego telewizja myślała. I po prostu e, to jest wygodne dla, dla Stanów, więc Polacy niestety e, musicie starać się o wizy w inny sposób, bo e, nie, jeżeli ktoś chce wyjechać, bo to już nie jest aż takie, nie jest takie atrakcyjne, chociaż ja wam powiem, że, że, że byłem w bardzo wielu krajach e, europejskich, ale no nie ma takiego e, kraju jak e, Ameryka z, z wielu, z wielu względów. Może coś zrobię jeszcze na ten temat. Jak będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzach, jeżeli chcecie coś na ten temat usłyszeć. Dlaczego warto tu przyjechać, jakie są plusy, jakie minusy. Ja mam to rozbite na, na części, ale wracając do tego, że po prostu czy, czy, czy to są Meksykańcy, czy to są uchodźcy, dla Ameryki właśnie tacy ludzie są potrzebni. Dawane jest darmowe, dar, są darmowe pieniądze, ale oczywiście nie ma nic za darmo w żadnym kraju, bo ci socjaliści, oni będą chcieli wykorzystywać tą tanią siłę roboczą, więc słuchajcie, nie ma czegoś takiego, że ktoś wam daje coś za darmo i nic nie wyciąga z drugiej strony, więc to jest, to jest taka, taka obłuda lwacka, więc pamiętajcie, to jest taki główne, główny, główna przyczyna. Jeżeli myślicie, że są jakieś inne przyczyny, dlaczego Polacy nie dostaną wiz i ciągle są ściemniani przez jednego prezydenta, drugiego prezydenta, o ja, ja wam załatwię, ja wam załatwię, słuchajcie, nie, nie załatwię nic, bo, bo Polska na, niestety na mapie politycznej w ogóle się nie liczy, więc tutaj sznurki pociągają Stany i Niemcy. E, jak, jak, jako takie dwie potęgi, Niemcy jako Europa, a, a, a Stany jako Stany jako osobne entity, żeby tak, jak, jeżeli tak mogę powiedzieć. A z drugiej strony po prostu nie dostaniecie. I jak to się skończy? Czy ja mam rację? Czy może wy macie jakieś inne argumenty z tego powodu? Proszę was, podajcie na dole. Na razie trzymajcie się, cześć.